Technik pożarnictwa. Czym się zajmuje technik pożarnictwa? Technik pożarnictwa wykonuje i nadzoruje pracę w jednostkach organizacyjnych Państwowej Straży Pożarnej, prowadzących akcje ratownicze w czasie walki z pożarami oraz likwidację miejscowych zagrożeń. Jest to osoba przygotowana do pełnienia służby w jednostkach organizacyjnych Państwowej Straży Pożarnej. Przygotowanie zawodowe technika pożarnictwa umożliwia także podjęcie pracy w pozostałych jednostkach ochrony przeciwpożarowej, jednostkach administracji państwowej, samorządu terytorialnego oraz podmiotach gospodarczych. Technik pożarnictwa wykonuje czynności związane z obsługą sprzętu ratowniczo-gaśniczego, ewakuuje poszkodowanych podczas działań ratowniczo-gaśniczych, udziela pomocy medycznej i psychologicznej poszkodowanym oraz ratownikom. Zajmuje się też organizacją i prowadzeniem akcji ratowniczych w przypadku pożarów, klęsk żywiołowych, katastrof komunikacyjnych i budowlanych, awarii oraz zagrożeń spowodowanych toksycznymi środkami przemysłowymi. Do jego zadań należy także rozpoznawanie i likwidacja zagrożeń występujących w miejscu prowadzenia działań ratowniczo-gaśniczych oraz na terenie obiektów znajdujących się w obszarze chronionym. Na rynku pracy jest duże zapotrzebowanie na osoby posiadające aktualną wiedzę i odpowiednie uprawnienia z dziedziny pożarnictwa. W 2022 roku strażacy przeprowadzili ponad 600 tysięcy interwencji, co jest największą liczbą zdarzeń notowaną w 30-letniej historii Państwowej Straży Pożarnej. Na te interwencje złożyło się blisko 140 tysięcy pożarów, z czego ponad 30 tysięcy to pożary w obiektach mieszkalnych. Oprócz walki z ogniem strażacy interweniują również przy usuwaniu skutków sił natury, w tym silnego wiatru, opadów deszczu i śniegu, a także wtedy, gdy przybiera woda w rzekach. Nieoceniona jest również służba strażaków podczas wypadków drogowych i innych działań o charakterze medycznym. Strażacy podejmują też interwencje związane z uszkodzeniami budynków, ratownictwem chemicznym i ekologicznym oraz ratują ludzi na akwenach wodnych. Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy w Polsce tworzy ponad 500 jednostek ratowniczo-gaśniczych, Państwowej Straży Pożarnej oraz jednostki ochotnicze. Strażacy jako grupa zawodowa cieszą się największym zaufaniem społecznym. Jak zdobyć zawód technik pożarnictwa?
Młodzież i dorośli, którzy mają wykształcenie średnie lub średnie branżowe, mogą uzyskać tytuł technika pożarnictwa w dwuletniej szkole aspirantów Państwowej Straży Pożarnej lub na kwalifikacyjnych kursach zawodowych, które adresowane są do funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej oraz osób zatrudnionych w jednostkach ochrony przeciwpożarowej. Obydwie formy kształcenia realizowane są w Centralnej Szkole Państwowej Straży Pożarnej w Częstochowie oraz szkołach aspirantów Państwowej Straży Pożarnej w Krakowie i Poznaniu. Kandydat do tego zawodu musi posiadać świadectwo dojrzałości i nie przekroczyć 25 roku życia. Nie może być karany i musi odznaczać się warunkami zdrowotnymi i psychofizycznymi, potwierdzonymi orzeczeniem Wojewódzkiej Komisji Lekarskiej MSWiA o przydatności do służby w Państwowej Straży Pożarnej. W toku nauki słuchacze przygotowują się do wykonywania zadań zawodowych takich jak wykonywanie czynności ratowniczych, rozpoznawanie i likwidowanie zagrożeń podczas działań ratowniczych, postępowanie zgodnie z przepisami regulaminów służbowych. Przyszli technicy pożarnictwa poznają też techniki kierowania działaniami ratowniczymi na poziomie interwencyjnym podczas pożarów, klęsk żywiołowych oraz innych miejscowych zagrożeń, organizowania i monitorowania przebiegu służby, dysponowania siłami i środkami systemu ratowniczego oraz przeprowadzania czynności kontrolno-rozpoznawczych. Podczas nauki umiejętności praktyczne uczeń kształtuje w szkołach i jednostkach Państwowej Straży Pożarnej, pracowniach szkolnych, jednostkach ochrony przeciwpożarowej, jednostkach ratowniczo-gaśniczych i obiektach dydaktycznych. Szkoły, chcąc zapewnić wysoki poziom kształcenia, gwarantują specjalistyczne laboratoria i pracownie z niezbędnym wyposażeniem, które dają słuchaczom możliwość bezpiecznej obserwacji i przeprowadzania eksperymentów odwzorowujących zjawiska występujące w trakcie działań ratowniczych. W trakcie nauki lub po ukończeniu kwalifikacyjnego kursu zawodowego uczniowie lub absolwenci kursu przystępują do dwóch egzaminów zawodowych. Pierwszy to egzamin z kwalifikacji BPO.03, wykonywanie działań ratowniczych, który składa się z dwóch części: pisemnej w formie testu wyboru zdawanego na komputerze oraz praktycznej. Po zdaniu egzaminu zawodowego uczeń otrzymuje certyfikat potwierdzający kwalifikację BPO.03.
Drugi egzamin z kwalifikacji BPO.04 Zarządzanie działaniami ratowniczymi również składa się z dwóch części: pisemnej w formie testu wyboru zdawanego na komputerze oraz praktycznej. Po zdaniu egzaminu zawodowego uczeń otrzymuje certyfikat potwierdzający kwalifikację BPO.04. Po zdanym egzaminie zawodowym w zakresie obu kwalifikacji wyodrębnionych w zawodzie oraz po ukończeniu kształcenia otrzymuje się dyplom zawodowy w zawodzie technik pożarnictwa na podstawie świadectwa ukończenia Szkoły Aspirantów Państwowej Straży Pożarnej lub świadectwa dojrzałości oraz dwóch certyfikatów kwalifikacji zawodowej. Od osoby wykonującej zawód technik pożarnictwa oczekuje się przede wszystkim odporności na infekcje i sprawności motorycznej w zakresie zdolności kondycyjnych. Oznacza to, że technik pożarnictwa powinien być silny, szybki i wytrzymały na długotrwały wysiłek. Musi również posiadać umiejętność kierowania zespołem w sytuacjach trudnych oraz być odważny i rozważny. Miejsca pracy technika pożarnictwa. Absolwent szkoły kształcącej w zawodzie technik pożarnictwa może podejmować pracę w jednostkach organizacyjnych Państwowej Straży Pożarnej, w Krajowym Centrum Koordynacji Ratownictwa i Ochrony Ludności Komendy Głównej Państwowej Straży Pożarnej, a także w strukturach organizacyjnych komend miejskich, powiatowych i wojewódzkich. Technik pożarnictwa może podjąć pracę w komórkach organizacyjno-kadrowych, operacyjnych, kontrolno-rozpoznawczych i kwatermistrzowskich. Kompetencje technika pożarnictwa pozwalają też podjąć pracę na stanowisku kierowania komendanta głównego powiatowej lub miejskiej Państwowej Straży Pożarnej, a także w Wydziale Operacyjno-Szkoleniowym, w dyspozytorni Centrum Powiadamiania Ratunkowego, jednostkach samorządu terytorialnego oraz podmiotach gospodarczych. Wykwalifikowany technik pożarnictwa może również podjąć pracę w specjalistycznych grupach wodno-nurkowych, wysokościowych, poszukiwawczo-ratowniczych, chemiczno-ekologicznych, w jednostkach Wojskowej Straży Pożarnej lub Lotniskowej Służby Ratowniczo-Gaśniczej. Do typowych stanowisk pracy w tym zawodzie należą ratownik kierowca, operator sprzętu specjalnego, pracownik samodzielnego stanowiska w sekcji do spraw kontrolno-rozpoznawczych, kierownik sekcji kwatermistrzowsko-technicznej, dowódca jednostki ratowniczo-gaśniczej, koordynator działań ratowniczych, strażak specjalista do spraw pomocy poszkodowanym, strażak ratownik medyczny, dyżurny stanowiska kierowania, dyżurny operacyjny lub dyspozytor straży.
Poza strukturami Państwowej Straży Pożarnej technicy pożarnictwa mogą zajmować stanowiska inspektora ochrony przeciwpożarowej, specjalisty do spraw ochrony przeciwpożarowej, rzeczoznawcy do spraw zabezpieczeń pożarowych, operatora lub programisty systemów zabezpieczeń przeciwpożarowych, a także serwisanta sprzętu przeciwpożarowego. Narzędzia wykorzystywane w pracy technika pożarnictwa. Technik pożarnictwa w swojej pracy użytkuje, obsługuje i wykorzystuje różnorodne narzędzia, urządzenia i przyrządy pomiarowe, w tym wyposażenie wozu bojowego, specjalistyczny sprzęt ratowniczo-strażacki, specjalistyczny sprzęt do działań ratowniczych na wysokości, profesjonalny sprzęt gaśniczy, wielofunkcyjne narzędzia strażackie. Wykorzystuje też topór strażacki dielektryczny, piłę ratowniczą, sprzęt ochrony pożarowej, hydrant przeciwpożarowy, sygnalizator pożarowy akustyczno-optyczny i konwencjonalny system PPOŻ. Do artykułów ochronnych niezbędnych na stanowisku pracy technika pożarnictwa należą kombinezon do usuwania gniazd i rojów owadów błonoskrzydłych, takich jak np. Osy i szerszenie, kombinezon żaroodporny ciężki, ubrania strażackie specjalne, buty strażackie bojowe, hełm strażacki i rękawice strażackie oraz szelki bezpieczeństwa. Technik pożarnictwa może podnosić swoje kwalifikacje poprzez studia w Szkole Głównej Służby Pożarniczej w Warszawie, kształcącej na studiach pierwszego stopnia inżynierów pożarnictwa oraz na studiach drugiego stopnia magistrów inżynierów pożarnictwa. Ośrodki szkolenia i szkoły Państwowej Straży Pożarnej realizują kształcenie kwalifikacyjne oraz szkolenia doskonalące, w tym kursy specjalistyczne. Udział w kwalifikacyjnych kursach zawodowych o charakterze pokrewnym do posiadanych kwalifikacji, jak np. Technik BHP, również daje możliwość podwyższenia kwalifikacji zawodowych. Technik pożarnictwa powinien również uzupełniać swoje kwalifikacje poprzez udział w kursach pozwalających uzyskać dodatkowe uprawnienia, np. kurs ratownika medycznego, kurs wysokościowy lub kurs płetwonurka. Technicy pożarnictwa cenią w swojej pracy prestiż zawodu i szacunek społeczeństwa, jakim cieszy się ich profesja. Nie bez znaczenia jest też stałe zapotrzebowanie na rynku pracy oraz możliwość podjęcia pracy w kraju i za granicą. Atutem zawodu technik pożarnictwa jest też perspektywa awansu oraz możliwość, a nawet potrzeba utrzymania kondycji fizycznej.
Przedstawiciele zawodu technik pożarnictwa nie tylko gaszą pożary, ale są niezbędni podczas różnego rodzaju katastrof, wypadków samochodowych, wycieków toksycznych substancji i tym podobnych. Muszą również wiedzieć, w jaki sposób przeprowadzić ewakuację ludności. Są również niezastąpieni w trakcie powodzi lub lokalnych podtopień. Od sprawnej akcji nierzadko zależy nie tylko zdrowie, ale także życie ludzi.